Tak, tak, tak. Ja myślę, że ta premiera musi być dosyć szybko, bo to są wiosenne rzeczy.
Moja córa!
Jest? Jest modelka numer jeden.
Nie wiem, czy dobrze wyglądam. Ty ciągle nie poszedłeś do fryzjera, tak?
E, tak.
Poka co wyszło, poka.
Tylko taką scenę.
O, ale śliczne. Poczekaj, poczekaj.
Co?
Ty powiedz, czy odpowiednio kręcę. Mm. Szkoda, że to nie ja robię zdjęcia. Tylko Kamil. Kamil dzisiaj robi zdjęcia.
Będę, będę robił teraz ogrzewanie.
Trochę zniżyć, bo modelki będą...
Modelki dzisiaj mamy wysokie, bo myślę, że z sześćdziesiąt centymetrów już mają, nie? Bardzo się stresuję. Mhm. Mamy taką pewną panią projektant, która wymaga, chce na wczoraj i ogólnie...
Pokaż tiarę, tiarę przydziału.
Tak, to jest tiara przydziału.
E, Kamil, bo tutaj już modelka prawie jest gotowa, a ty ciągle się... Cześć! Ale fajnie! A kto jest taką śmieszką? So, sorki, ale lepsze wrażenie. Cześć!
I ona sobie wychodzi z kadru i się przeostrzy na, na rosy. O, nie?
Jak pięknie!
Ale...
Szkoda, że tego nie widzicie, bo tutaj akurat...
Dobra, mam to.
Rączki czy tutaj?
Fajne krzesło.
Tu. I chodź. Catering sesji, tak?
E, jak wygląda catering na dziecięcych sesjach?
O, proszę, tutaj jest. Dzieci są zadowolone z cateringu. Smakuje? Smakuje. Tiara, tak?
E, tak, ciągle nie poszedłem do fryzjera, bo dostałem informację, że nie, nie poszedłem do fryzjera, że powinienem pójść do fryzjera.
Bo po ostatnim...